Witam wszystkich bardzo serdecznie w czternastym odcinku z Minecrafta, chyba tak, czternasty. No i cóż, jest on de facto nagrywany prawie od razu po poprzednim. Jesteśmy no, na tej naszej wieży. Tutaj, no i jak miałem pokazać, tak pokażę. Ała. E, te miejsce tamte, kolejne, co tam budujemy. Drugą wyspę. No niestety nie popłyniemy, bo tego tutaj nie mam do dyspozycji. <laughs> Ale no, to jest niestety statki nie pływają. Będą tutaj, tutaj ścieżki do tego mostu. Tutaj no troszeczkę tutaj więcej tych śmieci mam. No dobra, pierw przejdziemy. Już pewnie widzicie pojawiające się liany, bo to z dżungli miałem. Zebrałem z dżungli. Jeszcze to jest kurczak, którego nie przytaszczyłem, ale tak, mamy tutaj takie opuszczoną wyspę. Taki mam plan. Zmieniłem, chciałem pierw zrobić taką jakby główną osadę, ale jednak odchodzę od tego, że tam będzie jakby takie główne zamieszkałe, a tutaj ma być takie po prostu opuszczone. Są świeczki, jest jakieś no, z neteru, dziwne coś. Rosną liany, możemy tutaj wejść też na górę, też pooglądać. No wyspa jest większa, ta wyspa jest większa, więc no de facto jakby gorzej wybrałem powiedzieć, ale myślę, że będzie taki właśnie lepszy pomysł, że z tej jednej wyspy, właśnie tej większej, robimy taką opuszczoną wyspę. Na tej może, co tam jest, w tym miejscu, jeszcze jednej wyspie, tam też mamy dostępną, bym na przykład zbudował opuszczoną kopalnię, czy coś takiego, tam wybudował, albo tutaj, na tej. To jest też dosyć blisko, nawet można byłoby stąd most wybudować, bo to nie jest daleko, mi się tak wydaje. Tej wyspy. Też by się dało coś tam zbudować, jakiś opuszczony most, opuszczony most, jakieś opuszczone budowle na niej. Ale to wszystko w swoim czasie. Jak na razie jeszcze nie wiem, co tam będę budować. U, nie wiedziałem, że to jest taki kanion nawet. Chcę do tego kuraka. Może złożył jajka. I Anusz? Kolejny kanion. Dużo kanionów na tej wyspie. Co jest mi idealnie na tą? Miał nasionka. O, mamy nasionka. Więc no co, mamy misję na ten odcinek odholować tego kurczaka do nas na wyspę. To będzie, to jest plan na ten odcinek. Odholowujemy kurczaka. Niech on przyjdzie do nas, niech po prostu będzie tam siedzieć, go zostawię w tej wyspie naszej. Jeszcze go nie będę nigdzie zamykać. Albo go zamknę u Boba w jego domku, bo będzie mieć kolegę. Tego kurczaka.
Więc tam będą po prostu razem mieszkać. No też myślę, że jakoś się to spodoba. Ta właśnie ta taka wieża jest taka inna. Dużo tutaj z drewna buduję. Raz miałem pożar ze względu na e, była burzę. Dosyć często burza jest, deszcz. Ogólnie deszcz tu często pada na tym świecie. Zauważyłem. No i planuję, żeby w końcu no, wyruszyć na jakąś wyprawę. Bo jest tutaj trochę do zwiedzania na odcinku, żeby na przykład pójść, żebym się przygotował jakieś surowce. Byśmy po prostu poszli na przygodę jakąś, coś innego wreszcie porobić, a nie wszystko, żeby się działo tutaj, w tym jednym miejscu, bo to może być już dla niektórych troszeczkę monotonne, tak mi się wydaje, że ciągle chodzimy w jednym miejscu, nie posuwamy się jakoś do przodu, że na jakieś wyprawy nie chodzimy. W sumie tego nie robię, nie chodzę na żadne wyprawy, więc może to być dla was nudne. Nie chcę tej jednej części wyspy też szczerze jakoś tak zamieniać tego piachu. O, jajko. Tylko dlatego, że tam są te żółwie. Mi trochę tych żółwi szkoda. Więc no, zobaczymy. No bo mamy te cztery żółwie, no czy nawet więcej ich tu jest. Więc no może jeszcze troszeczkę więcej będę tutaj przeobrażać tych terenów. Te inne. Bob teraz śpi bez snu, więc to jest plus. Bob śpi. Chodź, kurczaku. Dobra, kurczak jest zamknięty, spacyfikowany. Więc jest fajnie. Mm, a to... To nie wiem, co z tym zrobić, bo to jest dla mnie zbędne. Nasionko. Wezmę z tego arbuza. Muszę też tą farmę będziemy eliminować. Pewnie w najbliższym czasie. Trzeba tutaj całą wyeliminować. Będzie tu posta- i trzcinę również przeniesiemy do podziemi, tak myślę. No i po prostu będzie dalej powstawać mur. Myślę, że tu gdzieś może wieża powstanie taka sama. O coś ten deseń. No a mur będzie po prostu powstawać, nie? Bo trzeba się tutaj zabezpieczyć tą wyspę. No i tyle ma zrobić. Więc tak, tu łazimy na dół. W poprzednim odcinku no segregowaliśmy wszystko, więc tutaj jest już całe porobione. No dobra. Mm. Nasionko. I mamy melonki. No i tak, nie mamy skór dużo. Mamy chyba jedną książkę mogę zrobić, czy dwie. Biblioteczek nie zrobię niestety. Ile mam? Cztery skóry, to są cztery książki, czyli jedna biblioteczka. O, proszę. A papier mam z tych mm, opuszczonych skarbów i statków też.
Więc sam raz na książkę. Jedna biblioteczka powstanie. Więc będzie idealnie. Robimy sobie jedną biblioteczkę. No i postawimy. Wiecie co? Zużyjemy tutaj te brzydkie brzozowe drewno. Też muszę wreszcie pójść do tej dżungli. Popłyniemy też i na pewno pójdziemy na zdobycie tych. Na zdobycie kokoabinsów, na ciastka, żeby było coś innego. Tego nie mogę zenchantować. Chciałem sprawdzić, e, jaki level teraz będzie. Nie będzie ta łopata. Mm, szesnasty już mamy, więc jest fajnie. Idziemy coraz bardziej do przodu z tym levelem. Na łopatce. I myślę, że zejdziemy na dół do kopalni. Do netheru nie mam co łazić, bo tam naprawdę nic nie ma. Albo kolejne pomieszczenie bym kopał. No nie tutaj, albo gdzieś niżej. Jakie kolejne pomieszczenie, albo tu bym coś... Chociaż w sumie mam pomysł. Ogólnie tu jest to. Nie wiem. Te przejście. To tak średnio pasuje tutaj coś budować. Um, więc tak to już się to sobie wświetlę, żeby moby nam się nie zrespiły. Ale myślę, że tutaj po prostu zbudujemy coś nowego. Bierzemy tą efektywność, bo troszeczkę szybciej to się kopie. Idzie to na dwa korytarz, który będzie tutaj pięknie, ładnie prowadził dokądś. Tutaj zbudujemy jakieś inne rzeczy. Takie no, że problem jest taki w sumie, troszeczkę tego seeda, że w miejscu, gdzie mieszkamy, jest dosyć spory potencjał, że znajdziemy po prostu podwodną jaskinię. Takie coś się mega trudno eliminuje z ewentualnych kopalni, jak kopiemy jakieś te rzeczy. Jest troszeczkę wkurzające. No ale trzeba jakoś z tym żyć, nie wiem. Jest prawda. Dobra, teraz tutaj zrobimy takie buty. Nie wiem, co to jeszcze będzie. Myślę, że tutaj zrobimy też coś na tą trzcinę w końcu. Trzeba też zbudować.
Bo trzeba będzie coś z trzciną po prostu kombinować. Myślę, że będę robić jakieś tutaj szlaki tunelowe. Ogólnie mam taki w sumie plan, żeby może na przykład dokopać do tej innej wyspy, nie? Tej drugiej wyspy się dokopać, tam zrobić wyjście. I właśnie dzięki temu zrobić jakby opuszczoną kopalnię, nie? Taki pomysł mam. Żeby takie coś zrobić. Nie wiem, czy to według was jest dobry pomysł, czy też zły. No ale według mnie jest to całkiem ciekawe, nie? Będziemy tutaj budować takie... Ogólnie mam tutaj w planach dużo kopania rzeczy. Jak na przykład wykopanie w tych podziemiach, tam mamy te duże przestrzenie, żeby tam coś budować, jakieś takie miasto podziemne czy coś. Z mostami może nawet się wybuduje. Nie wiem, zobaczymy. Jak będzie mi się chciało. Jedynie to chcę wiedzieć, gdzie tu będzie. Czy, do, czy w dobrą stronę kopię po prostu, więc tyle. Jeśli nie, to po prostu będę to zalepiać na nowo i w drugą stronę będziemy kopać. Chociaż nie wiem, czy naprawdę nie wiem, czy dobrą stronę kopiemy. Więc cóż. Ja będę tutaj kopać, myślę, dalej. Mam czas, mogę spokojnie kopać. No ja tutaj podziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Na razie.